Hejka kochani, witam Was w Vlogmasie numer 3 i zapraszam na film, w którym jeżdżę na Merkurym, a później to w sumie zobaczycie, co robię. Na początek rozstępowanie, a potem rozkłusowanie. I tutaj już zaczynam galop.
I jedziesz, i jedziesz. O,
Tutaj już rozkłusowanie oczywiście po całym galopie i ogólnie po wszystkim co chwilę były przerwy, więc jakby na spokojnie, no nie jeździliśmy jakby co chwilę, tylko po prostu były przerwy.
Nie, ona ma coś z kolanem. Ale sama to nie wiem, może jej wypadać z zawiasu. O kurczę, będzie nie jakim cudem.
I po całym treningu stęp, no i oczywiście na luźnej wodzy, a później Merkiś dostał smaczka. I jeszcze takie ujęcie z góry. Ja już wróciłam z koni, teraz sobie otworzę kalendarz adwentowy i otworzę paczkę, bo mi przyszła i jestem mega podjarana, bo tam jest dużo, dużo fajnych rzeczy. Więc no, otworzę ją sobie później. Teraz zacznę od któregoś z kalendarzy, może na przykład od tego, bo chyba od tego jeszcze nie zaczynałam. Więc to jest ten od mojej przyjaciółki. I teraz poszukam trójkę, a w zasadzie nie muszę szukać, no bo była na wierzchu. Zobaczymy, co to jest. O, ta sama maseczka, co była wczoraj od mojej kuzynki, więc jakoś się musiały zgrać. Chociaż ledwo się znają, ale to manifestuję. Więc to jest ta maseczka z Bielendy. No wczoraj ją... Wczoraj? Chyba wczoraj, a nie, w pierwszy dzień. W pierwszy dzień była w kalendarzu od mojej kuzynki. Więc no, ta maseczka. Może dzisiaj ją użyję, nie wiem. No zobaczymy. Chyba dzisiaj raczej nie, bo ogólnie muszę się nauczyć na konkurs recytatorski, na sprawdzian z fizyki, muszę przeczytać jeszcze lekturę i muszę jeszcze nauczyć się na konkurs jakiś tam religijny. Więc no, ogólnie fajnie. Teraz może ten kalendarz z czekoladkami. Trójka, o tutaj jest trójka. To jest chyba jakiś domek. Tak, taki jakby domek z piernika. Później sobie zjem, albo jutro, nie wiem jeszcze. Może drugi, taki z pieskami, ale on jest też z czekoladkami. I trójeczka, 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 gdzie to jest trójka? O tu, tutaj u góry.
Coś z tego zleciało, chyba coś musiało się lekko pokruszyć. No tutaj się coś pokruszyło. To jest chyba pianek? Tak to wygląda. No nie wiem, ocencie sami. Możecie napisać w komentarzach, co to jest. Teraz może... Spadł mi za szafkę. No dobra, później się wyciągnie. Teraz ten. I tutaj nie wiem, kiedy znajdę, bo tutaj ciężko to znaleźć. Więc najwyżej Wam przyspieszę. Mam trójkę, to są truskawkowe smaczki. Odłożę je i może jutro będę u konia. Więc może jutro mu dam. A w zasadzie u kucyka. To nie jest konik, się koń, to jest kucyk. Czy ja sięgnę? Misja. Wyciągnąć kalendarz. Ale teraz chyba nie wyciągnę. No teraz nie. Dobra, teraz może ten. Ten od mojej kuzynki z biżuterią. Trójka. Tutaj chyba znowu będą koraliki. Już tak widzę i chyba znowu te, które nie chciałam. No i z jednego okienka mi się wysypały koraliki. I znowu te, które nie chciałam. Więc no słabo, słabo. Jak to oglądasz, to słabo. No i wyleciały mi koraliki, których nie chciałam, więc czekajcie. Muszę podnieść koralika. O, sięgnęłam chyba. O, mam. Ale to z innego okienka. A te okienko ma takie różne koraliki. Nie będę tego wyciągać, no bo pogubię. Więc nie wiem, może gdzieś tam położę, żeby to mi się nie wysypało. I teraz chyba przedostatni kalendarz, czyli ten dla psa. Tutaj takie zwykłe smaczki. Proszę bardzo, takie. Oj, spadł jeden. Takie. O, proszę. Takie jakby dwa, bo jeden jest na pół. On sobie to zje później albo jutro.
I teraz ostatni kalendarz. Jutro otwieram w końcu ten. Jedno okienko, jaram się trochę, ale no. Nie wnikać we mnie. Trójko. O, tutaj jest trójka. Czekaj, żeby tylko nie rozerwać, co jest w środku. Co tu mamy? Kolejna maseczka jakaś. Chyba. Serum takie. Nie wiem, czy to jest do twarzy, czy... Pewnie tak. Ale ja jestem jakaś upośledzona w tych rzeczach, więc no. No to jest coś typu po prostu zwykła maseczka, taka jakby w płynie. No, taka fajna. Więc dzisiaj dwie maseczki. No i to na tyle z tych kalendarzy. Zrobię Wam teraz podsumowanie. Tutaj wszystkie rzeczy, które dzisiaj były w kalendarzu. No, tak słabo. W sumie dzisiejszy dzień jest, no, taki se. No ale z tych wszystkich rzeczy to chyba najlepsze wtedy te maseczki, bo w zasadzie nie mam z czego wybierać. A i jeszcze czekajcie, jeszcze te koraliki przecież, zapomniałam o nich. Jeszcze koraliki, więc może koraliki i któraś z maseczek była najlepsza. No, dla zwierząt to oczywiście smaczki. I no, tak to wygląda. Teraz otworzymy sobie tą dużą paczkę. Ona jest naprawdę wielka, bo jest większa od mojej głowy, takie dwie moje głowy. I tutaj mam nożyczki. Tutaj jest bardzo dużo rzeczy. Nie wiem, jak wam to pokazać. Może najpierw to rozetnę, a później wam będę pokazywać. Bo inaczej, no, tego nie pokażę. Nie chcę też niczego tutaj przeciąć, więc tak w miarę ostrożnie. O, dobra. Pierwsza rzecz. O, to są koraliki szklane. No, ja je już miałam. Tylko tutaj one są trochę inne i wydaje mi się, że jest ich jakoś mało. Jakby, no malutko ich tutaj jest. Powinno być więcej, bo w niektórych jakby tych kwadracikach jest o wiele mniej niż w innych. Więc no, ale dobra, zawsze z tymi paczkami jest tak, że jakby nic nie jest idealnie. Więc no. Dalej następna rzecz. O, to są takie do pakowania. Takie jakby do wysyłania paczek. I ich tu są... Co? Dwie sztuki?
A tutaj mam chyba dwie sztuki. Czekajcie, ja zamawiałam 20 albo 10. Chyba że też to jest jakieś tak. Nie no, dwie sztuki. Może będą dalej, nie wiem. Zobaczymy. To są naklejki takie do Diamond Painting. Później wam, jak będę dalej odpakowywać, no to zrozumiecie, do czego to jest. Tutaj mam żyłkę do bransoletek, bo stwierdziłam, że od razu lepiej, żeby zamówić, no bo jak później mi się skończy, to nie będę zamawiała jednej rzeczy. Taka zwykła, ona ma pół milimetra. No, to ten ogólnie jakby to jest ten Diamond Painting, ale to nie powinno być takie małe. Patrzcie, jakie malutkie. Masakra. Patrzcie, to jest hit, nie? Nie fajnie, miało być większe. Następna rzecz to takie serduszka. I to są koraliki. One są bardzo fajne, już je kiedyś miałam. Dalej to są takie zawieszki, gwiazdki. A i mój pies wszedł. Chcesz smaczka? Smaciusia? O, proszę, i zmykaj. Dalej to takie motylki, też je już mam. Ale stwierdziłam, że zamówię więcej, no bo zawsze się przydadzą. Kolejne, oj, to jest duże. To jest też Diamond Painting. I zaraz to otworzę. Buddy, starczy ci, ok? Tylko właśnie, żebym teraz, bo ja to trochę tak jakby rozpakowałam. Trochę, no bardzo rozpakowałam. Więc żebym teraz tego nie pogubiła. To jest takie, czekajcie, o, takie. I to jest moja ulubiona rasa i maść konia, Kary Fryz. To po prostu cudowne. Tutaj macie, jak to powinno wyglądać. Ostrość nie łapie. Czekajcie, mojego ryjca zasłonię. Czy to złapie? Wątpię. No, nie złapało. Badisiu, proszę wyjść, ok? To już starczy pieskowi. Później dostaniesz, dobrze? A teraz będzie żebrał po więcej. Tak to jest z tymi pieskami. Dalej mam. Oj.
No takie gwiazdki. Myślałam, że będzie ich więcej, ale okej. Dalej jeszcze raz takie motylki. Pysiu. Proszę. Proszę tam. Takie jeszcze serduszka. O, i tutaj mam organizer do diamond paintingu. Taki dość spory, no taki standardowy. To jest chyba 28 tych takich przegródek. Jeszcze, o, tutaj jeszcze raz takie gwiazdki, więc jest ich jednak sporo. O, dobra, zaczynają się fajne rzeczy. Zawieszki, czyli charmsy. Jak się tak zwał. U, fajne. To są takie jakby koktajle, szejki. Fajne, fajne. Bo tutaj ogólnie... O jejku, Buddy. Tutaj ogólnie zamówiłam dużo, dużo właśnie takich zawieszek. O, i tutaj jest... Pysiu! Tutaj są koraliki i w ogóle, nie wiem, czy mi się wydaje. Nie wydaje mi się. Tu jest mniej koralików, a to jakby było dwa razy to samo. Tu jest ciężkie, bardzo ciężkie i tu widać, że tego jest dużo, bardzo dużo. A tutaj jest tego maluteńko. Nie rozumiem tych paczek. O, kolejne gwiazdki. Ale to są inne, one są takie jakby... No nie wiem, jak to powiedzieć. No one mają takie, tego nie widać na kamerze, ale one są takie jakby grubsze lekko. O, kolejne zawieszki, tylko teraz o to trzeba rozerwać. Przecież mam nożyczki, nie? Po co mam to rozerwać? Rozrywać. Jakiś utwór zapiął. Trzymaj się tu, o, dobra. Pysiu, proszę zostawić. Nie no, jak oni dali tylko... Jezus Maria, nie mogę. Takie zawieszki, lizaki 3. Zobaczymy, czy będzie ich więcej. Jak nie, to nie wiem, co ja zrobię. O, takie koraliki. One są bardzo fajne. Pysiu, ja cię proszę, dobrze? O, to są misie. Takie fajne. Zawieszki. O, i tutaj są mieszane. To będę mogła później wam pokazać wszystkie zawieszki. Pysiu, proszę. Proszę o wyjście stąd. Czekajcie, czy coś tu... Aha, jeszcze są takie. Jeszcze raz takie.
Jeszcze raz takie, chyba 4 razy to zamawiałam, albo więcej. O, tutaj są takie pierniki, to też wam pokażę później. Wszystko zorganizuję. Tutaj są kółeczka do jakichś tam rzeczy dla hobby horse'ów, bo będę sprzedawała, bo jeszcze mam dużo materiałów. Co jest? Ile ja tego zamówiłam? O, i tutaj są kolejne mieszane, to wam pokażę. I, o, i jeszcze takie żółwie, takie fajne, też wam pokażę później. Czy to są wszystkie rzeczy? Tak, czyli jeżeli pisało tam 10, to nie wiem, czy jestem ślepa, ale ja nie widzę tutaj 10. To nie są smaczki, to jest sztuczne mysia. Teraz, a i w ogóle dwa. Zapłaciłam za to dychę chyba. W sensie za samą tą rzecz. No i tutaj są dwa. Takie jakby nawet nie cała dłoń, tak prawie. No, jestem po części zadowolona z tej paczki, a po części nie, bo zawsze coś jest nie tak. Niestety, tak to jest z tymi paczkami. Szczególnie z jakichś innych krajów, albo nie wiem, z daleka po prostu. Tak zawsze jest. Teraz wszystko jakby zorganizuję, no i wam pokażę. Tutaj już mam wszystko. Tutaj mam to okienko, tutaj jeszcze ze wczoraj, tu jakieś stare koraliki, tutaj takie coś do nabierania. No i ogólnie te wszystkie koraliki będę po prostu przekładała do jednego, no bo z nich już tak nie korzystam często. Po prostu do jednego czy dwóch tych i po prostu no, będę miała miejsce na inne. Nie wiem, co wkładam, może kółeczka? Tutaj kółeczka kluczyk. Tutaj są zmieszane całe.
Teraz te lizaki. Teraz te Wszystko już posegregowałam. Tutaj są wszystkie zawieszki. Tutaj są jakieś stare koraliki, a tutaj są jakieś takie, no, te nowe. Tutaj są jeszcze te nieodpakowane. No i no, to wszystko. To już na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję tam na dole. Wpadajcie na mojego TikToka i Vinted. I no, to na tyle. Pa!